Stulecie istnienia uroczyście świętował Zespół Szkół Ekonomicznych w Bielsku-Białej. Z tej okazji w sali redutowej pod Orłem odbyła się jubileuszowa akademia. Stanisław Janicki, znawca filmu, popularny twórca cyklu W Starym Kinie i bielszczanin, uroczyście obchodził 80. rocznicę urodzin. Ulica Daszyńskiego w Komorowicach Krakowskich w remoncie. Ten potrwa do końca listopada. O regulacji brzegów Białej i powstałym przy tym bałaganie dyskutowali w czasie wtorkowej sesji bielscy radni. Jak poznawać miasto, to z przewodnikiem. Gmina Bielsko-Biała wraz z partnerami zaprasza do uczestnictwa w spacerach poprowadzonych ciekawymi bielskimi trasami, o których w trakcie marszu opowiadać będą wszystko wiedzący przewodnicy. Stulecie istnienia uroczyście świętował Zespół Szkół Ekonomicznych w Bielsku-Białej. Z tej okazji w sali redutowej pod Orłem odbyła się jubileuszowa akademia. Akademia to chyba zbyt ubogie słowo, aby oddać ilość emocji towarzyszących uczestnikom spotkania pokoleń. Na sali zasiadły bowiem, jak szybko policzono, co najmniej 4 pokolenia absolwentów szkoły założonej przez Leopolda Deimla, któremu podczas spotkania poświęcono sporo wspomnień. Akademia prócz części oficjalnej stała się bowiem okazją do przypomnienia historii, podsumowań i gratulacji. Całość zakończył multimedialny spektakl przygotowany przez uczniów i nauczycieli szkoły. Gdy na zakończenie zapaliły się światła, na twarzach wielu gości widać było wielkie wzruszenie, a często i łzy.
W przestrzeni lat placówka kilkakrotnie była przekształcana i parę razy zmieniała jej nazwę. Pod obecną nazwą funkcjonuje od 1974 roku. Jedno w zespole szkół ekonomicznych się nie zmienia – wysoki poziom kształcenia. A przecież już Cyceron mówił, że nie można ofiarować narodowi większego daru niż wychowanie i wykształcenie młodzieży. Zespół Szkół Ekonomicznych może poszczycić się nie tylko wysoką zdawalnością egzaminu maturalnego, ale także licznymi osiągnięciami naukowymi i sportowymi swoich uczniów. W ostatnich latach młodzież uczęszczająca do Bielskiego Ekonoma osiągnęła sukcesy m.in. podczas Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej w ogólnopolskim konkursie Young Manager, czy wreszcie w Śląskim Konkursie Wiedzy o Podatkach. Nie można w tym miejscu pominąć faktu, że od wielu lat znakomicie spisują się na ogólnopolskich arenach podopieczni Szkolnego Koła Strzeleckiego. Drużyna dziewcząt już kilkakrotnie zdobywała złote i srebrne medale w krajowym finale zawodów strzeleckich o złote muszkiety, a w tym roku jeden z uczniów szkoły, Przemysław Dopart, podczas tych samych zawodów sięgnął po tytuł Mistrza Polski Juniorów.
Warto też wspomnieć, że absolwentka Zespołu Szkół Ekonomicznych Beata Bartków-Kwiatkowska reprezentowała Polskę na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie w konkurencji strzelanie z pistoletu pneumatycznego. A jej kariera zaczęła się przecież przed laty właśnie w szkolnym kole strzeleckim. Na zakończenie chciałbym przekazać na ręce pani dyrektor serdeczne gratulacje i słowa uznania dla dotychczasowej działalności Zespołu Szkół Ekonomicznych. Pragnę złożyć także całemu gronu pedagogicznemu, wszystkim pracownikom oraz uczniom szkoły realizacji planów i zamierzeń oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Życzę także, by Zespół Szkół Ekonomicznych był zawsze wierny maksymie Lwa Tołstoja i ze wszystkich nauk, jakie człowiek może i powinien znać, najważniejsze jest umieć żyć tak, by czynić jak najmniej zła, a jak najwięcej dobra. Tego dobra na następne 100 lat życzę pani dyrektor i wszystkim, którzy są z tą szkołą blisko związani. Dziękuję bardzo.
Stanisław Janicki, znawca filmu, popularny twórca cyklu W Starym Kinie i bielszczanin, uroczyście obchodził 80. rocznicę urodzin. Benefis Stanisława Janickiego zorganizowano w Bielskim Centrum Kultury. W jego trakcie jubilat odebrał życzenia od wielu zaproszonych na tę uroczystość gości. Był wśród nich także prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult. W części artystycznej publiczności zaprezentował się balet dworski Cracovia Danza w spektaklu zatytułowanym Jakżeby inaczej w Starym Kinie.
Życzę panu wiele zdrowia, realizacji wszystkich planów i zamierzeń, wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i prywatnym oraz wielu jeszcze tak znamienitych jubileuszy. Cieszymy się wszyscy, że pan Stanisław po dłuższej nieobecności w naszym mieście jednak uważał, że należy tutaj zamieszkać, że tutaj należy dalej działać. Jesteśmy tym zaszczyceni i pozwólcie Państwo, że myślę, że w imieniu nas wszystkich tutaj, chociaż nie tylko tu siedzących, ale również wszystkich bielszczan, kinomanów, a jest ich przecież bardzo dużo, złożę na ręce pana Stanisława stosowny adres, kwiaty i upominek. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i na razie 100 lat.
Ulica Daszyńskiego w Komorowicach Krakowskich w remoncie. Ten potrwa do końca listopada. Mieszkańcy Komorowic muszą znieść jeszcze kilka tygodni utrudnień. Na szczęście ulica Daszyńskiego jest przejezdna w jedną stronę, bowiem prace odbywają się pod włączonym ruchem.
Jeżeli chodzi o ulicę Daszyńskiego, tam z założenia ten termin jest dłuższy, termin końca listopada. Prace wykonywane są pod ruchem, utrzymujemy ruch jednokierunkowy, stąd jednak uciążliwość i problemy zarówno dla użytkowników ruchu, jak i dla wykonawcy, który te prace wykonuje.
Prace wykonywane są zgodnie z zakładanym harmonogramem, więc tutaj na dzień dzisiejszy ten postęp jest taki, jaki był deklarowany przez wykonawcę i w listopadzie na pewno te prace na tym odcinku zostaną zakończone.
O regulacji brzegów Białej i powstałym przy tym bałaganie dyskutowali w czasie wtorkowej sesji bielscy radni. O problemie, który zwraca uwagę wszystkich spacerowiczów widzących, co się ostatnio dzieje wzdłuż brzegu Białej, mówił podczas swojej interpelacji radny Andrzej Gacek.
Wycięto bardzo dużo starych drzew bez widocznego powodu. W okolicach dawnego zbiornika wody, z którego korzystała Bewelana, powyrywano płyty ażurowe, które wzmacniały brzegi. Mieszkańcy mówią, że płyty te były sprzedawane przez wykonawców prac regulacyjnych. Wywieziono dużą ilość kamienia łupanego, który jest świetnym materiałem budowlanym. Koryto rzeki w miejscach wykonania progów nie zostało posprzątane. Pozostawiono w korycie rzeki zwały ziemi, kamieni, starych płyt betonowych. Pod wodospadem obok bloków dawnej Apeny pozostawiono oberwany wysoki brzeg. Wykonane w kilku miejscach prowizoryczne zjazdy, które służyły do wjazdu koparką, pozostawiono niezagrodzone.
Interpelacja do nas, no bardzo dobrze, tylko pan radny wie, bo już jest długo radnym, że całe koryto rzeki i cała rzeka jest w gestii RZGW Gliwice, nie Bielska Białej, nie miasta, nie gminy. I na nasze interwencje różne RZGW robi regulacje. My nie jesteśmy tego fachowcami, oni są od tego. Cała ta regulacja dzisiaj, to czyszczenie koryta, z tego co wiem, kosztuje około 28 milionów złotych. Jest sprawa na dzisiaj niezakończona jeszcze, jest niezakończona. Jak zakończą, to wtedy będziemy i na pewno te wszystkie zjazdy, które są porobione, muszą być zabezpieczone, bo nie ma prawa nikt tam jeździć, ani myć samochodów, ani wysypiska i wiele innych rzeczy, które tam są w tej chwili i faktycznie są fatalne. Nie, ale nie możemy nic robić, bo nie jest zakończona ta inwestycja. Jak zakończy RZGW, zobaczymy, jaki jest stan i wtedy będziemy oczywiście, gdyby było potrzeba, będziemy reagować.
Jak poznawać miasto, to z przewodnikiem. Gmina Bielsko-Biała wraz z partnerami zaprasza do uczestnictwa w spacerach poprowadzonych ciekawymi bielskimi trasami, o których w trakcie marszu opowiadać będą wszystko wiedzący przewodnicy. Spacery zaplanowano na dwie soboty, 16 i 23 listopada. Poprowadzono je czteroma mało znanymi, acz wyjątkowo ciekawymi szlakami, a o wszystkim opowiadać będą przewodnicy Beskidzkiego Koła Przewodników Turystycznych działających przy oddziale PTTK Podbeskidzie w Bielsku-Białej.
Tak, w ramach obchodów Roku Przewodników Turystycznych zapraszamy wszystkich chętnych do zwiedzania naszego pięknego miasta. Proponujemy 4 trasy zwiedzania. Dwie trasy będą obejmowały Śródmieście Bielska i Białej, jedna będzie w Mikuszowicach, natomiast jedna będzie w Starym Bielsku.
Akcja odbywa się przez dwa kolejne sobotnie przedpołudnia, 16 i 23 listopada. No i co najważniejsze, jest nieodpłatna. W określonych miejscach będą czekali przewodnicy, którzy będą oprowadzać po prostu chętnych po proponowanych przez nich trasach. Przede wszystkim to będzie taka trasa krajoznawcza. Przede wszystkim będziemy opowiadać o obiektach odwiedzanych, o historii, właśnie jakichś ciekawostkach związanych z danymi miejscami, które będą odwiedzane podczas spacerów.
Grupy zwiedzających mogą liczyć do około 30 osób, więc warto zawczasu zarezerwować sobie miejsce. Szczegółowe informacje można uzyskać pod pokazanymi numerami telefonów, a także kontaktując się mailowo.